27 lipca, 7:44. Piękna pogoda rozpoczyna dzień. Zero opadów deszczu. Przynajmniej tak głoszą prognozy. Generalnie camping świetny. Fajne miejsce, niesamowita panorama, ale mieści się dosłownie 20 metrów od linii kolejowej. Spać się nie dało. Co chwilę jeździły pociągi towarowe, osobowe. Na początku traktowałem to jako atrakcję. Blisko linii kolejowej nocleg, ale po prostu co 10 minut przelot jakiegoś towarowego. To był dramat. Dziwna sprawa, bo na terenie Austrii są budki telefoniczne i one są sprawne. W każdym mieście, nawet w tych dużych miastach.
To jest miejscowość Bischofshofen. To jest ta słynna skocznia gdzieś tam.
No i dotarłem do kolejnego kempingu, tego wyznaczonego na dzisiejszy dzień. Co camping, to inne tutaj zwyczaje panują. Szefowej nie było, ale miły pan, chyba tubylec jakiś, pomógł mi. Okazało się, że karta była w takim sejfiku. Otrzymał kod, otworzył ten sejfik, wydał mi kartę. Będę mógł tam korzystać z prysznica, łazienki i tych różnych rzeczy. Pani właścicielki nie było. Powiedziała, że jutro rano przyjdzie i wtedy się zapłaci.
Niemiec kicha. Dzisiaj 71 km zajęło mi, żeby dostać się tutaj. Nie ukrywam, dało mi trochę w kość. Górki były <clears throat> konkretne, ale nie prowadziłem roweru ani razu. Zdarzało się, że się zatrzymywałem, żeby odpocząć, ale konsekwentnie dalej. A tu pełno cwaniaków jeździ na tych elektrycznych rowerkach. To uważam, że to jest żaden wyczyn wjechać na takie wzniesienia. No, ale takie przyjemne zmęczenie teraz czuję. Byłem w toaletach przed chwilą. Użyłem tej karty, którą dostałem. Po prostu szczęka mi opadła. Jak w pięciogwiazdkowym hotelu kible. Tam, gdzie prysznice, stanowiska z lustrami, suszarki do włosów. Po prostu coś niesamowitego. No i taki kibelek z duszą. Ja to później sfilmuję, będzie można zobaczyć. Chyba warto nawet. I co ja bym zrobił bez tego zestawu? Kawa wypita tutaj smakuje jak nigdzie indziej. A camping, na którym się znajduję, nazywa się Bertahof Camping.